To gdybyś mogła się na początku przedstawić i powiedzieć, jaką funkcję pełnisz w swoim filmie.
Nazywam się Julia Pełka, jestem reżyserką.
Super. I jak się nazywa twój film?
Gruba Kaśka.
I gdybyś mogła zdradzić, o czym jest twój film?
Mój film jest o małżach i o tym, że zależy od nich nasze życie.
A w jakim sensie zależy nasze życie?
No, w takim sensie, że one są częścią biomonitoringu takiego, który po prostu dadzą znać, jak woda będzie zatruta, tak. No, ogólnie tak. W skrócie. Więc jakby jest to o tym, jak działa ten system i ogólnie o okolicy, można powiedzieć też, tak.
Czyli to jest trochę tak jak z pszczołami. Czy dobrze strzelam?
To, no, tak jak z pszczołami, czy tak jak z kanarkami, one pełnią funkcję po prostu ochrony, tak, mają dać nam znać, jeśli coś się będzie działo, tak, one pierwsze wyczują zagrożenie, ponieważ są bardzo wrażliwe, wrażliwsze na pewne rzeczy od ludzi i dadzą nam znać, w razie co.
A jak wpadłaś na pomysł na ten film? Jeżeli mogę zapytać.
Tak, ja jestem z Warszawy i od dziecka gdzieś tam przejeżdżałam przez most Łazienkowski, gdzie widziałam pompę. No, specyficzny, bardzo specyficzny, okrągły budynek, więc zawsze mnie to ciekawiło jako dziecko po prostu, co tam jest w środku i po co to jest. Więc później przeczytałam gdzieś tam coś, jakiś artykuł, że tam są małże. Więc no jakby pomyślałam sobie, że ta tajemnica moja z dzieciństwa się jakoś rozwiązała, bo dowiedziałam się, no ale że no fajnie by było się tam wybrać i przyjrzeć sprawie ogólnie, bo tajemniczy obiekt mnie zainteresował.
Super, będziemy oglądać.
Zapraszam.